Aby stworzyć świetną potrawę, nie wystarczą jedynie dobre składniki. Potrzebny jest też dobry przepis. Tak samo jest w żywieniu krów mlecznych. Ich organizmy poddawane są wysiłkowi porównywalnemu do zawodowych sportowców i aby utrzymać zwierzę w doskonałej kondycji, potrzebna jest też doskonała dieta. W dzisiejszym filmie nie powiem Wam gotowego przepisu na taką dietę, ale nieco pomogę ją stworzyć, także przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka. Bardzo często pod moimi filmami w komentarzach przewija się temat dawki żywieniowej, jaka jest u mnie, co, czego, ile stosuję. Niestety nie mogę Wam jednocześnie powiedzieć, jak wygląda u mnie dokładnie dawka, z tego względu, że po prostu nie ja ją układam, nie ja jestem autorem i osoba, która mi tą dawkę tworzy, bierze za nią pieniądze, czyli to jest jej wartość intelektualna. Może nie miałby mój żywieniowiec problemu z tym, że ja bym powiedział, co i czego stosuję. Niewątpliwie by nie miał, ale to według mnie nie jest po prostu w porządku, żeby tutaj czyjś wkład intelektualny przedstawiać i promować się na nim. Druga kwestia to jest taka, że nic by to wam nie dało po prostu, bo każde gospodarstwo jest inne. Począwszy od potrzeb żywieniowych, czyli to jest dzień laktacji, rasa bydła, poprzez to, co macie w własnych gospodarstwach pasze, które sami wytworzyliście, czyli kiszonki, zboża, śruty. Wszystko jest potrzebne, wszystkiemu potrzebna jest gruntowna analiza, żeby móc ułożyć taką dawkę. Więc jak już jesteśmy od tego, przy dawce, to jak stworzyć taką dobrą dawkę? Po pierwsze, tak jak już mówiłem przed chwilą, analiza pasz wyprodukowanych w gospodarstwie, żeby dokładnie wiedzieć, co, ile, jaką ma wartość, jaką wartość ma kiszonka z kukurydzy, wilgotność, skrobia, włókno, tak samo z trawami, ile włókna, białka, to jest podstawa. Druga rzecz, bilans białkowo-energetyczny. To jest podstawowe motto. Jak go po prostu rozpoznać, że jest dobry bilans i na czym on polega. Dobry bilans to jest wtedy, kiedy mamy stosunek tłuszczu do białka na przełomie 1,25 i też bym radził nie brać na to uwagi całego stada ogólnie, tylko spojrzeć na poszczególne grupy żywieniowe, czyli grupy fazy laktacji, tak powiedzmy do 30 dnia, do 150 i powyżej 150 dnia, tak jak to macie fajnie w tabulogramach z federacji.
No i dlaczego ten bilans jest tak ważny? No po prostu, bo żeby żywić krowę, musi mieć ona białko oraz energię na przetworzenie tego białka. Jeżeli mamy za dużo tego białka, no to jest ono marnowane, bo mamy deficyty energii na przetworzenie. Znowuż odwrotnie. Możemy mieć za mało białka, a za dużo energii. Po prostu wtedy dostarczamy za dużo energii względem tego, co ma to krowa przetrawić. To są takie podstawowe filary. Ja wiem, że wielu Was tu nie zaskoczy, ale niejednokrotnie powtarzam, że wykładamy się na prostych rzeczach. Kolejna kwestia to jest informacja zwrotna. Przepraszam, zwrotna informacja, czyli musimy wiedzieć, co się dzieje na stadzie, skład chemiczny mleka, dzień laktacji. To są bardzo kluczowe informacje do ułożenia dawki żywieniowej. Tak, no po prostu tak jak mówiłem, stosunek tłuszczu do białka. Musimy znać stosunek tłuszczu do białka na poszczególnych grupach laktacyjnych, a najlepiej na poszczególnych sztukach, bo jeżeli wiemy, że widzimy, że coś się dzieje nie tak, już możemy interweniować, że tu danej krowie czegoś brakuje lub też czegoś ma za dużo. Takie indywidualne podejście. Łatwo się o tym mówi w teorii, ale w praktyce wychodzi, no wiemy, różnie. Różnie jest też, jeżeli chodzi o systemy żywienia. No najbardziej popularne są TMR czy PMR przygotowane przez wóz paszowy, ale nie każdy ma na to warunki, żeby to po prostu wykonać. Czasami jest tak, że jest żywienie z ręki. No i też wtedy trzeba wiedzieć, czego, ile sypnąć tak samo. Ten przepis jest dalej aktualny, czy to jest wszystko razem wymieszane, czy dajemy każdy składnik poszczególnie. Jak już tak gadamy o dawce, to z czego ona się składa, tak? Podstawowe pasze trzeba podzielić na pasze białkowe i energetyczne, bo tutaj mówiłem o tym bilansie w najważniejszym. I tutaj się powtórzę, bo już kiedyś robiłem o tym program, ale najbardziej znane białkowe, no to kiszonki z traw, czy też roślin motylkowatych, śruta rzepakowa, śruta sojowa, różnego rodzaju korektary białkowe, czy też niektóre pasze pełnoporcjowe gotowe. Jeżeli chodzi o pasze energetyczne, no to tutaj głównie chodzi o węglowodany z ziarna zbóż, czyli kiszonka z kukurydzy, bo zawiera dużo ziarna w sobie, ziarno kukurydzy i zbóż paszowych, najczęściej stosowanych to jest jęczmień i pszenżyto. Do tego jeszcze mamy wysłodki, czy też mokre, bądź też suszone, melasa i wysłodki melasowane. To są najgłówniejsze źródła, jeżeli chodzi o o komponenty paszowe. Do tego dochodzą, wiadomo, jeszcze jakieś witaminy, drożdże, bufory innego rodzaju niż drożdże, tak, powiedzmy jakiś węglan sodu, kreda, sól paszowa. Także jest na rynku dużo, dużo, dużo komponentów, które pomagają już doprecyzować tą daweczkę. I jeżeli już mamy te składniki, to trzeba je tak fajnie poukładać w komponentach, żeby to krowa zjadła przede wszystkim, miała dobry bilans białkowo-energetyczny i dawała z tego mleko. Ja oczywiście sam, no coś bym tam zawsze ułożył, tak? Na jakąś tam prostą dawkę, ale jeżeli chodzi o dokładniejsze, precyzyjne układanie dawki, no to już to trzeba pozostawić specjalistom, którzy mają odpowiednie oprogramowanie komputerowe, które ułatwia policzyć, co w dawce jest potrzebne, czego brakuje i ile suchej masy krowa jest w stanie pojąć, bo to też jest duże ograniczenie, tak? Bo mamy ograniczone to, że krowa pewną określoną ilość paszy zje, więcej tego nie zje. I chodzi o to, żeby uczknąć w tym jak najbardziej wartościową paszę, którą też jest krowa w stanie przetrawić bezpiecznie dla jej zdrowia. No też wspomniałem o rasach, bo jeżeli chodzi o rasy bardziej prymitywne, czyli tutaj jakiś Jersey, Simmental, Brown Swiss, chociaż Brown Swiss to tak dyskusyjnie, ale Jersey, Simmental, te krowy bardziej są przystosowane do pozyskiwania wartości z pasz objętościowych. To chodzi o budowę układu pokarmowego, poszczególnych organów, wielkość. Natomiast holsztyno-fryzyjskie są już tak zaprogramowane, że już to się zmienia, już mają większe możliwości przerobu pasz treściwych. U mnie w dawce na PMR-ze jest tak około 8-9 kg treściwej na sztukę. Już myślę, że to jest powoli maks, co może być i bez dobrych kiszonek dużo nie wyciągniemy. Jak już mówię o swojej dawce, no to u mnie w skład PMR-u, zacznijmy, wchodzi tak: siano kiszonka z traw, kiszonka z kukurydzy, śruta rzepakowa, śruta sojowa na porównywalnym poziomie, do tego po kilogramie wysłodki melasowanej, w tym momencie, żeby zdywersyfikować energię nie tylko z kukurydzy i z ziarna zbóż. No i wspomniane ziarno kukurydzy. Do tego dochodzą dodatki takie jak kwaśny węglan sodu, kreda, Drożdże, witaminy, sól paszowa odrobinę i troszeczkę jeszcze dodaję antytoksu, czyli preparatu, który wiąże mykotoksyny. No też trzeba tutaj mieć na uwadze, że mykotoksyny mają podobną budowę chemiczną co witaminy i część tych witamin te preparaty wchłaniają, ale jak już stawiamy na zdrowie, no to coś za coś trzeba tutaj wypośrodkować. Druga część, bo to co na stole to jest część, tak jak mówiłem, to jest PMR, część. Reszta pozostała jest na stacjach paszowych dostarczana i tam są pasze własne, z własnych zbóż, na własnych komponentach i w ich skład wchodzi ziarno jęczmienia, ziarno kukurydzy, śruta sojowa, rzepakowa, odrobinę wysłodki, żeby dobrze to w tych żmijkach, w paszociągach szło. No i na start mam taką drugą, bo dwa rodzaje. Jeszcze dodatkowo z głównych komponentów dochodzi tłuszcz chroniony, który po prostu pokrywa już tych najbardziej potrzebujących sztuk potrzeby energetyczne. I ja nie zamierzam stosować już więcej gotowych pasz z zakupu, bo już się na tym przejechałem, tak? Mimo że producent tutaj, można powiedzieć, czołowy na rynku, z jakością tutaj w ostatnim czasie miał problemy i ja później, i to się przekładało na problemy na stadzie. Ileż ja czasu z tym walczyłem, zanim odkryłem tutaj przyczynę i dopiero od tego, powiem wam, momentu zaczęło się wychodzenie z tych wszystkich problemów związanych na stadzie. Oczywiście ja nie mówię, że pasze pełnoporcjowe są złe, ale jeżeli mamy swoje zboża, no to wychodzą raz, że taniej, własne pasze pełnoporcjowe, taniej i wiemy, co tam jest sypane. Nie ma tam żadnych produktów ubocznych sektora spożywczego, jakieś makuchy, te sprawy, tylko no w sumie śruta sojowa i rzepakowa też poniekąd odpad z działu spożywczego, z produkcji spożywczej, ale można powiedzieć, że bardziej wartościowy i bardziej wykorzystywany. Więc cóż, no wracając, jak zrobić dobrą dawkę, podsumowując, jak najlepsze pasze objętościowe, poparte analizami, do tego dobry fachowiec, który nam dawkę ułoży i po trzecie musi on mieć informację zwrotną, czyli wiedzieć, co się dzieje na stadzie. No tutaj u nas, jeżeli chodzi o badanie mleka w Polsce, tutaj jedna firma ma monopol, druga zaczyna tu na Mazowszu i Podlasiu powstawać, ale można to też w własnym zakresie, jeżeli ktoś nie chce korzystać z usług firm zewnętrznych, może sam od czasu do czasu Zrobić sobie badanie próbek mleka, czy też w laboratorium mleczarni, czy w jakimś innym niezależnym laboratorium. Pobrać od każdej krowy próbkę i wtedy będziemy mieli obraz sytuacji tego, co się dzieje na stadzie, więc alternatyw jest. Jednakże ja osobiście nie wyobrażam sobie żywienia właśnie bez tych informacji, tego, co mamy na magazynach i co nam od krów wychodzi. To jest dla mnie podstawa kluczowa i tak jak mówię, nie pytajcie mnie o dokładną dawkę, bo to wam i tak nic nie da. Macie inne kiszonki, krowy inne, w innym stadium laktacji. Nie ma opcji, nie ma opcji, że to wam zagra. Mogę wam jedynie podpowiedzieć na początku, jeżeli tam pamiętam, kiedyś były sytuacje, jak od czego zacząć, gdy wchodzi na żywienie wozem paszowym, jak tą dawkę na początku skomponować. Ja mogę pomóc zacząć, ale później i tak musi wam doszlifować to ktoś, kto się na tym zna, kto ma wykształcenie i przede wszystkim doświadczenie. Także tyle ode mnie w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że nie zanudziłem. Cieszę się, że oglądaliście i zapraszam do kolejnego filmu.